Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki.
Panie Jezu Chryste, uwielbiamy Cię w Przenajświętszym Sakramencie ołtarza. Uwielbiamy Cię za nieskończoną miłość Ojca Przedwiecznego. Za to, że odpowiadając na tę miłość stajesz się człowiekiem, że przynosisz nam miłość Ojca, że przynosisz nam Jego miłosierdzie, przebaczenie i zbawienie. Dziękujemy Ci za to, że w Twojej miłości ofiarowałeś się za nas, pouczasz nas, przebaczasz nam i dajesz nam nowe życie. Dziękujemy Ci za to, że uczysz nas, w jaki sposób tajemnica krzyża, to, czego tak się lękamy, gdy jest przeżywana z Tobą i w Tobie, rodzi owoce zbawienia i nowego życia. Także nawrócenia nas i innych, żebyśmy nie tyle szukali u Ciebie pocieszenia, ale przede wszystkim Bożego pokoju i poddania woli Bożej, po to, żeby każda sekunda naszego życia była źródłem miłosierdzia i łaski. Bo gdy jesteśmy Tobie poddani i nasze życie poddane jest Tobie, to wszystko przemieniasz mocą Twojego miłosierdzia. O tą łaskę przemiany, o tą łaskę nawrócenia, o tą łaskę nowego życia także dla nas chcemy dzisiaj prosić razem z Maryją, aniołami, świętymi, także w obecności dusz czyśćcowych, dla których także pragniemy wypraszać łaskę miłosierdzia.
Panie Jezu, na początku powierzamy Ci nasze serca i to, z czym przychodzimy, to wszystko, czym żyjemy, radości i pracę, trudy i cierpienia, ale też nadzieję i radość, że jesteś tutaj z nami. Bądź uwielbiony. Panie Jezu, pierwszy etap nawrócenia Szawła, późniejszego apostoła narodów, to jest etap nienawiści. Zgorliwości do Ciebie, zgorliwości do jakiegoś tam fragmentu prawdy, fragmentu, który rozumiemy jako najbardziej słuszna droga. Nienawidzimy wszystkich, którzy myślą inaczej. Jego późniejszy uczeń, święty Łukasz, tak to zapisał. Szaweł ciągle jeszcze siał grozę i dyszał żądzą zabijania uczniów pańskich. Udał się do arcykapłana i poprosił go o listy do synagog w Damaszku, aby mógł uwięzić i przyprowadzić do Jeruzalem mężczyzn i kobiety, zwolenników tej drogi, czyli drogi zawierzenia Ci i pójścia za Tobą, jeśli by jakiś znalazł. Panie Jezu, my także widzimy w naszym otoczeniu ludzi, którzy nienawidzą, którzy są zaślepieni przez nienawiść, pychę i przez to, że wydaje im się, że ich wizja właściwego życia, właściwego postępowania jest jedyną możliwą. Nie widzą i nie rozumieją, co się dzieje na głębinach serca drugiego człowieka i bardzo często osądzają według własnych kryteriów. Nawet jeśli intencje mają szlachetne, to tak naprawdę, tak jak nie gasimy ognia benzyną, tak nie możemy nienawiścią wypleniać zła, ponieważ je wzmacniamy i ponieważ sami stajemy się jego częścią i to bardzo znaczącą, jak Szaweł. Dlatego prosimy Cię, Wszechmogący Boże, Panie Jezu Chryste, pomóż nam Twoją łaską, abyśmy dostrzegli, gdzie w naszym sercu jest nienawiść, niezgoda, brak pokoju. Kto w naszym sercu jest traktowany źle, obmawiany za plecami, krytykowany. Kto tak naprawdę w naszym sercu nie jest warty ani godny rozmowy i dialogu. Gdzie są takie przestrzenie w naszym sercu, gdzie głównie osądzamy i potępiamy? I pomóż nam, Panie, spotkać Ciebie, Panie Jezu Chryste, ukrzyżowanego i zmartwychwstałego Pana, którego Bóg posyła do nas ze światłem i orędziem miłości. Pomóż nam poznać głębiny naszego serca. Pomóż nam zrozumieć, gdzie króluje nienawiść, aby mogła zakrólować Twoja miłość, przebaczenie i miłosierdzie. Panie Jezu, kiedy zbliżał się już Szaweł w swojej podróży do Damaszku i już się cieszył na wypełnienie swoich planów, nagle olśniła go nagle światłość z nieba. To znaczy spotyka Ciebie, ukrzyżowanego i zmartwychwstałego Pana, który blaskiem Twojej chwały, którą otrzymujesz od Ojca, ponieważ tak się uniżyłeś, ponieważ prosiłeś za grzeszników, ponieważ nie potępiałeś, ale wstawiałeś się za nami, aby Bóg nam przebaczył, aby przemieniał nasze serca, blask Twojej chwały powala go na ziemię. Przemawiasz także do niego i zwracasz mu uwagę, że każdy człowiek, który jest nienawidzony, krytykowany, nierozumiany, nieszanowany przez nas, tak naprawdę ta nienawiść, zło i zaślepienie godzi w ciebie, krzywdzi ciebie, ponieważ ty jesteś Panem i Stwórcą każdego człowieka. I ty znasz głębiny naszych serc. Ty rozumiesz, w jaki sposób człowiek postępuje i wybiera, i masz władzę dopomóc mu, aby się zmienił. Kiedy my nie przychodzimy z tą sprawą do Ciebie, to tak naprawdę niszczymy to, co Ty stworzyłeś. I zamiast pomagać przemianie umysłu i serca, poznaniu Ciebie i Twojej przebaczającej miłości i nawróceniu, to my właśnie niszczymy tą drogę i utrudniamy tą przemianę, krzywdząc Ciebie, bo Ty jesteś skrzywdzony i w tym, który krzywdzi, i w tym, który jest skrzywdzony. A kiedy skrzywdzony także zaczyna krzywdzić, to potrójnie cierpisz z powodu zła, któremu my także stajemy się poddani. I za wszelkie złe słowa, za wszelką krytykę i zaślepienie i wszystko, co rodzi się w naszych sercach przeciwko komuś, nawet przeciwko Bogu, kiedy krytykujemy Pana Boga, że coś idzie nie po naszej myśli, za wszelkie zło, którego doświadczyliśmy i które powoduje, że my także stajemy się poddani złu w naszych sercach, niejako w odwecie. Przepraszamy Cię, Panie Jezu. Przepraszamy Cię, Panie Jezu. Prosimy Cię też, Panie Jezu, o tą samą łaskę, którą otrzymał i Szaweł, abyśmy się stali prawdziwymi uczniami Pana. Aby się stać prawdziwie Jego uczniem, trzeba sobie najpierw zdać sprawę, gdzie nimi nie jesteśmy. Prosimy Cię, pomóż nam zrozumieć, czym się różni ten, kto sobie służy, kto w jakiejś mierze służy złu i podziałowi, a czym różni się od tego, który jest prawdziwym Twoim uczniem. Bo w Damaszku znajdowało się wielu uczniów, ale jeden był szczególnie przez Ciebie umiłowany i wybrany, Ananiasz. Szanowali go Żydzi, bo był sprawiedliwy i starał się zachowywać wszystkie przepisy prawa, ale równocześnie był Tobie poddany i rozumiał, że Bóg nie gasi ognia benzyną, ale przemienia umysły i serca miłosierdziem, przebaczeniem i miłością. I to właśnie Jego wzywasz, a On odpowiada na Twoje wezwanie. Mówisz do Niego po imieniu, Ananiaszu, a On mówi, jestem, Panie. I gdy wzywasz Go, żeby poszedł do Szawła z Tarsu na określoną ulicę, bo on się zaczyna tam modlić o światło, o pomoc, o ratunek, Ty zdajesz sprawę Jezusowi, że jest to bardzo trudne, ponieważ ten człowiek nadal wydaje się groźny, wiele zła uczynił. Ale Ty masz dla Ananiasza już dobrą nowinę. Ten człowiek się zmienił. Ten człowiek poddany jest Tobie, Panie Jezu. Ten człowiek jest przez Ciebie wybrany, między innymi dzięki modlitwie Ananiasza i innych świętych Twoich, którzy wiele zła doświadczyli z jego strony. Ale tylko ci, którzy modlili się o jego nawrócenie i modlili się o przemianę własnych serc, żeby potrafili przebaczyć, tylko ci mogli mieć zasługę w tym, żeby się Paweł zmienił, żeby z Szawła stał się Paweł. I my także prosimy o to, żebyśmy nie byli jak Szaweł przed nawróceniem, ale żebyśmy się stali jak Ananiasz, który się przyczynił do jego nawrócenia. Bo tak naprawdę Ty pragniesz mieć uczniów, którzy kochają nie własną miłością, o tyle o ile, byle wyszło na nasze, byle to wszystko dokonywało się tak, żeby nam było dobrze, ale przede wszystkim, żebyśmy byli wybrani i przemienieni mocą Twojej męki, śmierci i zmartwychwstania, napełnieni Duchem Świętym i abyśmy rozumieli, że prawdziwa przemiana wymaga ofiar, ale że równocześnie i nasze nowe narodzenie, i narodzenie i przemiana innych ludzi dokonuje się dzięki mocy krzyża, Twojego krzyża, w którym Ty i nas pozyskujesz. Pomóż nam przemieniać nasze serce, poddawać wszelkie zło w naszych sercach Tobie, po to, żebyśmy się stali jak Ananiasz, których możesz wzywać po imieniu, których możesz posyłać, a my będziemy odpowiadali na Twoje wezwanie, których będziesz posyłał do ludzi, którzy się wydają daleko od Ciebie i daleko od Kościoła, a przede wszystkim daleko od naszego serca, których się może nawet lękamy, ale gdy Ty nas wezwiesz, to my odpowiemy na Twoje wezwanie po to, żeby zanieść im Twoją miłość, Twoje przebaczenie i łaskę nowego życia, żeby się za nich modlić o pocieszenie i przemianę serca, po to, żeby się stali Chrystusowymi i żeby w Twoim duchu stali się naszymi braćmi, żebyśmy mogli im powiedzieć: bracie, siostro, przejrzyj, nawróć się, idź do spowiedzi, przyjmij chrzest na obmycie Twoich grzechów, bo Jezus pragnie Cię napełnić swoją miłością i łaską. On ma dla Ciebie wielkie dary. Stań się Jego uczniem. Zobaczysz, jak On Cię miłuje. O tą łaskę prośmy teraz w tej naszej modlitwie przed Tobą. Panie Jezu, na Twoje wezwanie, ufając Ci całkowicie, Ananiasz idzie do Szawła. Przychodzi do niego, wkłada na niego ręce, a więc wzywa dla niego łaski Ducha Świętego i mówi mu: Szawle, bracie, Pan Jezus, ten, co ukazał się na drodze, którą szedłeś, przysłał mnie, abyś przejrzał i został napełniony Duchem Świętym. Natychmiast jakby łuski spadły z jego oczu i odzyskał wzrok i został ochrzczony.
aby został obmyty z jego grzechów. A gdy spożył posiłek, wzmocnił się. Panie Jezu, my także prosimy, abyś przyszedł do nas i włożył na nas ręce, aby łuski spadły z naszych oczu i z naszego serca, abyśmy zrozumieli głębię Twojej miłości, także wobec tych, których nie rozumiemy. Prosimy Cię też, abyśmy się stali Twoimi świadkami, Twoimi uczniami, abyśmy z nową gorliwością zabrali się za czytanie i rozważanie Twojego słowa i abyśmy oczyszczeni z naszych grzechów zrozumieli, że Twoja męka i śmierć i moc Twojego zmartwychwstania ma moc przemienić nasze serca, przebaczyć nam grzechy i uczynić nas nowym stworzeniem. Bo tak naprawdę wiara nie polega tylko na tym, że my w Ciebie wierzymy, żeby nam było dobrze, ale przede wszystkim na tym, że poddajemy się całkowicie Tobie i Twoim planom, tak jak Ty poddajesz się planom Ojca. I czegokolwiek byśmy nie doświadczali w naszym życiu, nawet trudnych spraw, że to wszystko może służyć Twojej chwale, gdy to Tobie poddajemy, a równocześnie przyczynia się to do Twojego cierpienia i do utrudniania pochodu Ewangelii, jeżeli zaczynamy wchodzić w mentalność Szawła sprzed nawrócenia. Dlatego Ty mówisz do Ananiasza: idź, bo wybrałem sobie tego człowieka jako narzędzie. On zaniesie imię moje do pogan i królów i do synów Izraela i ukaże mu, jak wiele będzie musiał wycierpieć dla mego imienia. Panie Jezu, Ty posyłasz Szawła nie tylko do tych, którzy jeszcze Ciebie nie znają. Ty posyłasz go do synów Izraela, którzy byli do niego podobni, którym się wydawało, że są sprawiedliwi, bo oni jeszcze nie rozumieli prawdziwych dróg Bożego miłosierdzia. Ty sprawiasz, że on zrozumie, jak wiele będzie musiał wycierpieć dla Twojego imienia. To znaczy, że moc jego posługi wynika z tego, ile wycierpi, głosząc Twoje imię i nie zostając przyjętym. Jeżeli my też doświadczamy tego niepokoju, że nasi bliscy albo ludzie w naszym otoczeniu nie przyjmują Cię, nienawidzą Cię, ze względu na Twoje imię prześladują nas, może naszych bliskich, może nasze dzieci, które świadczą o Tobie, Panie Jezu, w szkole, prosimy Cię, Przemień nasze serca, abyśmy napełnieni Duchem Świętym świadczyli o Tobie, o Twoim przebaczeniu i o Twojej miłości. Aby wszystkie te krzywdy, rany nie były źródłem nienawiści i odcięcia się od Ciebie, ale źródłem przylgnięcia do Ciebie i objawienia Twojej chwały. W ten sposób my naprawdę możemy zaświadczyć o potędze Twojego imienia, bo tylko w Twoim imieniu można osiągnąć zbawienie i tylko w Twoim imieniu można doświadczyć uzdrowienia i tylko w Twoim imieniu można głosić Ewangelię. Nie po naszemu, ale po Twojemu. O tą przemianę prosimy Cię, Panie Jezu. Panie Jezu, święty Paweł po nawróceniu, kiedy doświadczył niepowodzeń duszpasterskich, kiedy głosząc Ewangelię, głosząc Twoje zmartwychwstanie i Jego chwałę, nie został przyjęty przez większość uczonych na Areopagu, przez filozofów greckich, elitę tamtejszą, elitę intelektualną, przez tamtejszych uczonych, powiedział, przybywając do Koryntu, że od tej pory on nie będzie głosił niczego innego, tylko moc Twojego krzyża, Twojego cierpienia, ponieważ w ten sposób, poddając się Bogu, każdy, począwszy od Ciebie, doświadcza Bożej chwały. Ty poddałeś się Ojcu, odrzucony, niesprawiedliwie potraktowany, wydany, zdradzony, opuszczony i ukrzyżowany, a modliłeś się o przebaczenie i łaskę nowego życia. Panie Jezu, każda niesprawiedliwość, której doświadczyliśmy, niestety także ta, której byliśmy źródłem, gdy kogoś żeśmy skrzywdzili, jest także źródłem nowego życia, gdy ją oddajemy Tobie. Prosimy Cię, Panie Jezu, przybądź do nas pełen chwały i ogarnij Twoim miłosierdziem wszystkie bolesne i trudne, także jeszcze żywe doświadczenia naszego serca i naszego życia. Pomóż Uzdrów, pomóż przebaczyć, uzdrów i dopomóż nam zrozumieć, że te wszystkie rany i krzywdy są podstawą do tego, żebyś objawiał Twoją chwałę i że one jeszcze bardziej przyciągają nas do Ciebie, a Ty masz władzę przemienić to wszystko w źródła miłości, przebaczenia i miłosierdzia, po to, żebyśmy mogli zaświadczyć o potędze Twojej chwały. Zamiast załamywać się tym, zamiast to pielęgnować, zamiast nosić w sobie brak przebaczenia, pomóż nam przyjść do Ciebie, nam ubogim, często też grzesznym ze względu na te krzywdy doświadczone, i dopomóż nam oddać te wszystkie trudne doświadczenia Tobie, po to, żeby uzyskać skarby chwały, przemienienia i miłości. I w ten sposób uczynisz nas prawdziwymi Twoimi uczniami. Bo w ten sposób nie tylko uwierzymy w Mesjasza, którym jesteś, w Mesjasza według naszej miary, który przynosi nam to, na czym nam zależy, pokój, święty spokój, ten rzekomy, i to, żeby nam się dobrze żyło i żebyśmy mogli żyć wygodnie i bezpiecznie, ale przede wszystkim Ty jesteś Synem Bożym, Mesjaszem tak, w którym spełniają się wszystkie obietnice, ale przede wszystkim Synem Bożym, tym, który jako Baranek Boży gładzi nasze grzechy i tym, który wskrzesza nas do nowego życia jako Twoich uczniów, jako źródła Twojego miłosierdzia i świadków Twojego miłosierdzia w świecie, jako tych, których możesz posyłać, bo my nie tyle wierzymy, że Ty jesteś po to, żeby nam służyć, ale że Ty jesteś Zbawcą, dawcą nowego życia, po to, żebyśmy my Tobie służyli i służyli Twojemu miłosierdziu i żebyśmy mogli dawać się posyłać do tych, których chcesz uratować. Prosimy Cię o taką łaskę przemiany. Czy to będzie się odnosiło do szczęśliwego małżeństwa, które może być bardziej święte i kochające i zjednoczone, czy to się odnosi do pokiereszowanego małżeństwa, które już się dawno rozpadło, czy to się odnosi do rodziny, którą krzywdziliśmy albo która nas krzywdziła, czy to się odnosi do naszego otoczenia, z którym nam jest nie po drodze. Prosimy Cię, żeby to wszystko zostało przemienione Twoją łaską, bo Ty jesteś pełen chwały, a my kochamy Cię i należymy do Ciebie teraz i na wieki wieków.
I dlatego, nawiązując do tego słowa, które powiedziałeś do Twoich uczniów, gdy posyłałeś ich na cały świat, my także się Tobie poddajemy. Bo powiedziałeś, idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest na obmycie z grzechów, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, nie podda się Tobie, będzie potępiony, będzie oddzielony od źródła przebaczenia, miłości i łaski. Te zaś znaki towarzyszyć będą tym, którzy w Ciebie uwierzą i Tobie się powierzą. W Twoje imię będą złe duchy wyrzucać, pokonywać, począwszy od naszych serc, od naszych wątpliwości, od naszych buntów i niegodziwości, po to, żeby poddawać się Tobie i żeby one były pokonane. W ten sposób będziemy mogli także pokonywać i uczyć innych pokonywać je w ich życiu. Będziemy mogli kruszyć lody i topić lody oddalenia od Ciebie. Będziemy mówili nowymi językami, śpiewali nowe pieśni, nie własne, ale Twoje. Węże brać będziemy do rąk i jeśli by coś zatrutego zostało nam podane, nie będzie nam szkodzić. Żadna trucizna nienawiści nam nie zaszkodzi, bo my będziemy pić z Twojego kielicha, a wszelka trucizna zostanie przemieniona. Na chorych ręce kłaść będą, a ci odzyskają zdrowie. Ponieważ każdy, kto się Tobie powierzy, doświadczy przebaczenia, uzdrowienia i miłości. I staniemy się Twoimi uczniami, źródłami Twojego miłosierdzia w świecie. Panie Jezu, Ty wstąpiłeś do nieba, ale jako Jezus Eucharystyczny jesteś tutaj z nami. Bądź uwielbiony, bo pragniemy stać się Twoimi uczniami, bo kochamy Cię i należymy do Ciebie teraz i na wieki wieków. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Któryś za nas cierpiał rany i Ty, któraś współcierpiała, wieczny odpoczynek racz zmarłym dać, Panie. Niechaj odpoczywają w pokoju wiecznym. Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy stale doświadczali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Duchu miłości, wylewaj się na nas z przebitego serca Jezusa Chrystusa. Duchu miłości, wylewaj się na nas z przebitego serca Jezusa Chrystusa. Duchu miłości, wylewaj się na nas z przebitego serca Jezusa Chrystusa. Duchu miłości, wylewaj się na nas z przebitego serca Jezusa Chrystusa.